Jestem osobą, która jest pogodna. Nie muszę mieć do tego żadnego wielkiego powodu. Cieszę się dlatego, że wstałam, oddycham samodzielnie, mogę czuć smak potraw, mogę sama pójść do sklepu i wybrać, co robię. I cieszę się, że nastąpiło to, o co prosiłam Boga, żeby mieć w sobie pokój i radość, bo tego nikt mi nie jest w stanie odebrać.
Filigranowa blondynka o dużych, niebieskich oczach.
O, kręci się wiatrak, to znaczy, że Weronika wita.
Olę poznałam dokładnie rok temu, w 2022 roku, 17 października. Przed naszym spotkaniem miałam w sobie wiele obaw. Wiedziałam, przez co przeszła, a wiedziałam to z tego nagrania.
Dostała niewydolności wielonarządowej, była we wstrząsie. Jest w tej chwili na ojomie, jest nieprzytomna. Dostaje leki chroniące jej mózg przed niedotlenieniem, nasenne przeciwbólowe. Jest w stanie, w którym sama nie oddycha, musi za nią oddychać respirator. Układ krążenia, czyli serce bez naszych leków silnie działających w maksymalnych dawkach w tej chwili, no to nie pracuje, więc jakby no to jej tylko to ją trzyma przy życiu, te katecholaminy. Nerki stanęły, więc ma podłączoną dializę. Może nie przeżyć nocy.
Tę relację pielęgniarki usłyszał tato Oli, który nad ranem przywiózł córkę do szpitala. Relacja pochodzi z 20 kwietnia 2020 roku. Wokół szaleje pandemia. Ola trafia na izbę przyjęć w 35 tygodniu ciąży. Jednak jak się chwilę później okaże, dziecko już wtedy nie żyje, bo nastąpiło przedwczesne odklejenie łożyska.
To są stany położnicze o bardzo gwałtownym przebiegu i bezpośrednio zagrażające życiu dziecka i matki.
O takich zbiegach okoliczności mówimy szczęście w nieszczęściu. Dyżur tego poranka ma profesor Marcin Jóźwik. Rozpoczyna się walka o życie matki.
Po około 6-godzinnej opiece w klinice ginekologii pacjentka została przekazana do oddziału intensywnej terapii i tam przebywała przez kolejny ponad miesiąc. I my jako położnicy z długim doświadczeniem uznaliśmy, że szanse na przeżycie nie są duże, ponieważ stan był bardzo, bardzo krytyczny.
Nastąpiła niewydolność wielonarządowa. Na skali APACHE 2 Ola była w 93,5% osobą nieżyjącą. Przez ponad miesiąc leżała w stanie śpiączki.
Ta dzisiejsza medycyna, ona pozwala tych ludzi, którzy w innych wypadkach już dawno by nie żyli, podtrzymać przy życiu, podtrzymać ich na czas, kiedy organy ponownie przyjmą swoją funkcję, ponownie zaczną pracować, oczyszczać się i to ciało stopniowo wróci do swojej równowagi. Tak tutaj się stało, to jest nasz ogromny sukces, to jest wielki sukces, ale to jest ogromny też sukces samej pacjentki, która chciała przetrwać, która bardzo walczyła. To jest też chyba dowód na to, żeby za wcześnie decydować o czyjejś porażce. Z dużą ostrożnością podchodzić do ferowania wyroków, jak długo ktoś jeszcze będzie żył, bo medycyna potrafi być bardzo zaskoczona tym, co przyniesie los.
A co przyniósł los Oli? Gdzie tutaj mogę, czy gdzie chcesz? Gdzie chcesz, żebym Mhm.
Ten to możemy tutaj do tego wymienić. Tym wymienimy w tym i głównym.
Tutaj, tak? Mhm.
Nie, to wyjmiemy. A ja jeszcze jej schowam do tego lampioniku tam potem małego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby był 20 października, no to właśnie byłoby równo 3 latka i 7 miesięcy. Jest już. No tak jak widać, no tutaj wymaga siły trochę i takiego schylania się, więc ja fizycznie nie jestem w stanie tak mocno tutaj popracować. Może to wyrzucę tam. Ponieważ dużo osób wiedziało o tym, co się stało i uważam, że pół województwa, to przychodziły do mnie na Messengera informacje właśnie, że na przykład moja siostra właśnie rodzi martwe dziecko, czy możesz jako pomóc, co robić? Moja siostra właśnie straciła dziecko, może czy możesz jakoś porozmawiać, bo z nikim nie chcę rozmawiać. Te dziewczyny chciały tylko ze mną rozmawiać i to jest zrozumiałe, bo ja byłam nie dosyć, że też w trakcie takiej sytuacji, to dwa, wiedziały, że dokładnie czuję to, co one czują. Były też pytania, w jaki sposób zorganizować pogrzeb, co można zrobić, więc było też dużo takiej wiedzy związanej z formalnościami. No i stwierdziłam, że powinno być takie miejsce w sieci. Projekt był generalnie budowany przez moją społeczność, moich znajomych na Facebooku i przez społeczność mojego taty, bo on też się w to zaangażował, ale to jest trochę mało. I w dzień urodzin Weroniki, bo ona obchodzi podwójny urodziny, 20 kwietnia, kiedy była też jej śmierć i urodziny, i 25 maja, kiedy były planowane. Więc 25 maja zostało 30% zbiórki, po prostu ludzie tak hojnie wpłacali. Zmieniłam narrację, że to nie jest portal pomocy kobietom, ale kobietom i mężczyznom albo osobom, które tego potrzebują. Dzisiaj można zobaczyć całą sekwencję odcinków w szpitalu. To jest pani neurologopeda, to jest pani psycholog kliniczna, to jest lekarz rehabilitacji, obecny koordynator. To są moi reprezentacja przyjaciół, którzy Chcieli odwiedzić mnie na oddziale intensywnej terapii i to jest moja kuzynka, która przychodziła na ten oddział intensywnej terapii. Jutro będzie premiera właśnie odcinka plenerowego ćwiczenia na trening uważności. Co tydzień po prostu wchodzi odcinek, jest ładowany na kanał.
Nie chcę żyć. Życie nie ma sensu. To myśli towarzyszące, gdy doświadczamy utraty czegoś, czego nie można kupić. Stracimy zdrowie lub bliską osobę. Wskazuję, jak kontynuować powrót do zdrowia w warunkach domowych. Poprzez doświadczenie empiryczne oraz kształcenie się naukowo w tym kierunku chcę pokazać, że nie musisz bać się choroby. Jest nadzieja. Dzisiejszym gościem jest pani psycholog kliniczna w trakcie specjalizacji neuropsychologicznej. Witam.
Witam.
Jeżeli wystąpił udar krwotoczny czy krwotok śródmózgowy i zostaje uszkodzona jedna z półkul, należy spodziewać się w takim wypadku również tego, że te funkcje znikną, będą upośledzone?
Mogą, ale nie muszą. To zależy od rodzaju uszkodzenia, jaki to jest czynnik uszkadzający.
Pomoc psychologiczna, która według mnie jest bardzo potrzebna, ona kosztuje. Takie wizyty powinny być raz, dwa razy w tygodniu przez co najmniej pół roku. Taka wizyta wtedy, jak dowiedziałam się, kosztuje 200 zł. Spory pieniądz, zwłaszcza dla osoby tak jak ja, która była na zasiłku rehabilitacyjnym, bez możliwości pracy. I jak leżałam na hematologii, to szukałam pomocy, jak sobie poradzić z odczuciami po śmierci dziecka i to takiego dziecka właśnie, które się urodziło. I było dużo artykułów na australijskich stronach i w Stanach. Wykorzystywałam to, że po wstaniu ze śpiączki stało się tak, że szybciej znajdowałam słowa, które są potrzebne do wyrażenia siebie w języku angielskim i zobaczyłam, że tam jest i ośrodek, i są warsztaty, w których można uczestniczyć właśnie online, albo one są też nagrane i zapisałam się. I przeszłam jeden, drugi i bardzo mi to pomogło. I potem zaczęłam szukać na stronach w Stanach i okazało się, że jest możliwość uzyskania dofinansowania albo takiego stypendium. Opisałam swoją historię, podałam swoje zarobki, podałam swój dochód, więc na tej podstawie przyznano mi właśnie 5 takich jednostek i uczestniczyłam w tym. Uzyskałam certyfikaty, żeby również taką pomoc udzielać, czyli słuchając umieć wyłapać i nazwać pewne emocje albo wiedzieć, w jaki sposób postępować czy nie. Dokładnie w tym wąskim temacie potrafię pomóc jako profesjonalista.
Ola, dzięki wielkie. Pokazujesz, jak znaleźć w sobie nadzieję i siłę w sytuacji, gdzie wydaje się to niemożliwe. Dla mnie mega inspirująca kobieta. Dziękuję.
Dużo cennych informacji w 20 minut. Może nie warto wciskać bliskim w szpitalu jedzenia na siłę, tylko sprawdzić, dlaczego nie mogą jeść.
W momencie, kiedy wyszłam ze szpitala, No to skończyła się informacja, gdzie się udać, co z tym robić, co jest. Lekarze pierwszego kontaktu mają tak dużo pacjentów, że nie są też w stanie zagłębiać się i szukać dalej, co też jest zrozumiałe. No i stwierdziłam, że ponieważ też każdy człowiek jest indywidualny i zupełnie inaczej reaguje, no to trzeba szukać gdzieś tej pomocy dalej. I tutaj również korzystając z tego ośrodka w Stanach Zjednoczonych, to jest na takim Centrum Psychiatrii na Yale University i jeszcze też jeden z Sydney. Tam były różne techniki poprawy umiejętności kognitywnych mózgu. Też był kurs, który przeszłam anatomii i też budowy głowy, żeby zrozumieć, które przyciski w mózgu jak pracują, więc na podstawie interpretacji wyników z rezonansu jestem w stanie powiedzieć, aha, ten płat jest uszkodzony w tym i w tym miejscu, więc wytłumaczę sobie, dlaczego nie mam tej pamięci krótkotrwałej. Tutaj jest ten niedowład, tak, ale można to w ten sposób zinterpretować, czy w ten sposób obejść, żeby sprawnie działać i mówię, to wszystko testuję na sobie. I wiem, że to działa. I w momencie, kiedy pojawiałam się, bo też mam takie regularne rehabilitacje średnio co 6-8 miesięcy w szpitalu, albo 3-tygodniowe, albo dwutygodniowe, to są ludzie z różnymi schorzeniami, ale bywa tak, że jak zaczynamy rozmawiać, to i ja coś od tych osób wezmę, ale i też innym podpowiem, a może spróbuj to, czy to, czy próbowałeś chociażby, nie wiem, układania klocków, puzli. I nagle okazuje się, że to gdzieś tam działa, czyli też widzę, że ta wiedza, którą nabyłam, to no jest to wiedza dobra, którą można się podzielić.
Nie mam wątpliwości, że tak jest. Ola jest też perfekcjonistką. Może dlatego wybrała sobie zawód architekta. Studiowała w Polsce i Holandii. Dziś pracuje zdecydowanie mniej, bo tak postanowiła i tak postanowiło za nią życie. Stanęła przed koniecznością wielomiesięcznej rehabilitacji.
A ja byłam tytanem pracy, to było gdzieś tam wyuczone, dlatego że ja też byłam sportowcem, więc to też uczyło, że chcę i świetnie na studiach kończyć studia na 5 i 5, ale i w sekcji tam wygrywać, być najszybsza, czy jedna z czołówki. No po prostu zawsze lubiłam dawać z siebie maksymalnie, więc to była właśnie ta systematyczność, pracowitość i to, że ja lubię pracować, o tak bym powiedziała. Ja lubię się uczyć i lubię pracować. Tylko tyle, że do momentu właśnie tego, co się wydarzyło, to trochę byłam wychowywana na takiej zasadzie, że przepraszam, że żyję, albo nie wychylaj się, albo tak już jest, no już trzeba pracować, już trzymaj się jednego zawodu, albo co ty będziesz wymyślała, to jest już ten wiek minęły, to się, jak się ma kilkanaście lat, to się wymyśla. I w momencie, kiedy wstałam ze śpiączki i na początek nie mogłam pracować, znaczy w ogóle mało co mogłam robić, to jak sobie tak człowiek leży, czy z tym wszystkim walczy, No to stwierdziłam, że ja teraz już nie mam nic do stracenia. Ja już straciłam wszystko, co można było stracić, bo nie ma Weroniki, nie ma osoby, którą kocham. Myślałam, że ja taka zawsze zostanę już taka naprawdę mocno niepełnosprawna. I jak zaczęłam odzyskiwać zdrowie, czy się poruszać, to stwierdziłam, że ja teraz nie mam nic do stracenia. I działam to, co czuję, to, co chcę robić i o ile czuję, że to nie jest porywanie się z motyką na słońce, to działam. Założyłam swoją własną firmę z tą różnicą, że ja teraz jestem dla siebie sama księgową, przy tej mojej ilości faktur daję radę i faktycznie robię projekty, tylko że to są projekty też właśnie od klientów, którzy, powiedziałabym, doceniają moje wykształcenie, czyli faktycznie ja tam decyduję od bardzo dużych elementów, takich jak właśnie typowe, nie wiem, tam właśnie podłogi, ściany, projekt mebli, ale też po takie detale, że właśnie sztućce, czy no po prostu jest pełne zaufanie, że ja obsługuję cały proces inwestycyjny i wtedy ja nie muszę robić tych kilkunastu projektów, tak jak kiedyś, powiedzmy, w przeciągu miesiąca, tylko ja sobie mogę prowadzić kilka, dosłownie kilka projektów rocznie, bo mam to, że mam klientów zamożnych, którzy mogą sobie na to pozwolić. Doceniają moją operatywność, a bo ja też jestem z wykształcenia po SGH Design Managerem i Instytucie Wzornictwa Przemysłowego, więc wszędzie łączę te funkcje i faktycznie nie zerwałam kontaktu z architekturą. Nadal jest to mój zawód, zawód, który lubię, ale nie wiem, czy będzie tak aż do samego końca, do końca mojego życia, o tak. Świetnie. I teraz idziemy do mostu Julci.
Tutaj jeździ sobie pociąg.
Mamy tory piękne.
Tak, tutaj się kręci kwiatuszek.
Zawsze jak jest wiatr.
Padły liście, bo jest jesień.
Pięknie.
Tutaj mamy takie ozdóbki.
Które jednocześnie nam wzmacniają konstrukcję, prawda?
I krzyżyki podtrzymują też.
Tak, kratownice, które utrzymują, tak? I nie obyło się też podczas warsztatów z poświęceniem.
Tak.
Pokaż swoje paluszki. Ojejku. Warsztaty dla dzieci też się narodziły, ponieważ lubię pracę z dziećmi. Pewnie inaczej by było, gdyby te dzieci były tak na co dzień. I to są warsztaty architektoniczne. Też już były dwa pytania, czy sprzedam licencję na to, czy może założyć mi szkołę. Nie, ja to robię na razie po swoim trybie. Na pewno nie chcę tego komercjalizować, jeżeli tak, to na moich warunkach. I to jest tak, że są to warsztaty dla dzieci. To się nazywa Akademia Małego Architekta.
Uczymy się na zasadzie, jak pracuje baton Snickers, jak pracuje baton Prince Polo, dlaczego jeden się nadaje, że może być belką żelbetową, dlaczego drugi nie. Mamy gotowany makaron, który potem dzieci najczęściej jedzą, rodzice wyrażają zgodę na to. Właśnie więc jak pracuje stal, że ona właśnie pod względem temperatury, tak jak makaron, staje się rozciągliwa, że jak jest jej dużo, ta wiązka, no to wtedy nie tak łatwo go połamać, więc też robimy doświadczenia i tutaj też jest ten etap dodatkowe właśnie ekotekturki, czyli z odpadów, z tekturek, ze styropianu, z włóczek, z rolek po papierze toaletowym. Sami budujemy swoje mosty i jest to architektura, ale jest to połączenie również z edukacją dzieci, które są mi bliskie. Moje babcie były osobami, które bardzo pomagały i nie skupiały się na sobie. Na pewno też moi rodzice. Ale ja wychodzę z założenia, że żyjemy dla też innych, nie tylko dla siebie. I tutaj byłam w takiej sytuacji, że tak naprawdę ja jestem sama, bo gdybym wróciła do męża, czy do męża, do rodziny, a jeszcze byłyby dzieci, no to faktycznie uwagę swoją powinnam kierować w tym kierunku. Jeżeli zostaję sama, jeżeli na ten czas fizycznie nie mogę pracować, no to jestem osobą, która coś musi robić.
Słońce wyszło, przecież jak już nie było słoneczka. Także tutaj cały czas jednak to życie gdzieś tam jest. No ja też zrobiłam tutaj taką, to z przodu co jest, to jest taki trochę ogródek. No wcześniej było ładnie zasadzone kwiatki, ale w tym roku nie miałam siły, bo wcześniej pomagał też kuzyn. W tym roku też już nie chciałam angażować innej osoby, więc mamy taką dziką trawę, ale jest wiatraczek, jest rzeźba ogrodowa i jest takie przedpole, że można też spokojnie pomodlić się w zadumie. No i znowu się Weronika odzywa, bo <laughs> wiatraczek się kręci. Jest zadowolona. Na jej grobie właśnie mocno to słońce widać, więc faktycznie tutaj stąd, no ja bym powiedziała, bije życie.
Pomysł był od początku, jeszcze jak byłam na Ojomie. I to było ciekawe, ponieważ ja do końca nie pamiętałam, który to był miesiąc, jakoś tak sobie zakodowałam, bo ja trafiłam na... To się stało w kwietniu, a ja sobie zakodowałam, że jest jakoś luty, bo pamiętam, że przychodziłam w kurtce zimowej i luty to był ostatni czas, kiedy dobrze się czułam, więc być może wyparłam już ten czas, kiedy źle się czułam, ale wiedziałam, że na tym Ojomie jestem 37 dni, bo to już ostatniego dnia. I wtedy stwierdziłam, że chciałabym... O, teraz sąsiedzi gotują obiad, więc są słychać z tyłu wentylator. I wtedy stwierdziłam, że na początek chcę się podzielić tym wszystkim, co tutaj było, jak to wygląda w ogóle z perspektywy pacjenta. I też bardzo mnie interesowało to, czy Weronika czuła, że umiera, czy ona czuła ból, czy ona czuła, że jest głodna, czy ona czuje, że jest tak naprawdę duszona, bo ona była zdrowym dzieckiem, a umarła przez to, że przestał do niej docierać tlen i przestało już od dłuższego czasu do niej docierać pożywienie, więc ona tak naprawdę została i zagłodzona, I z braku tlenu, no, wtedy w takim wypadku uduszona. I lekarz mi mówił, że to dziecko nie czuje, ono tylko śpi. Ale interesowałam się tym tematem, pytałam się też neonatolog, pytałam się genetyków, dużo czytałam różnych książek i tak jak dziecko na przykład potrafi dostać czkawki, jak się opije wodami płodowymi, tak jak u mnie Weronika się buntowała, bo nie chciała się odwrócić do badania. Tak jak czułam, że jej nie do końca smakuje, że ja piję kawę nawet bezkofeinową i ono odczuwało, czy jest spokój, czy nie ma tego spokoju, to zaczęłam się interesować tym, że te dzieci tak naprawdę one coś czują, one mają coś do powiedzenia, tylko nie mają jak tego wyrazić. A ponieważ ja miałam z nią bardzo dobrą relację, bo już od powiedzmy tego trzeciego miesiąca ciąży skupiałam się tylko na niej, już Jamesa nie było, który był wcześniej dla mnie no, takim guru całym światem. I dużo z nią rozmawiałam i tak naprawdę ja miałam tylko ją, więc wczuwałam się w nią i potrafię wszystko odtworzyć. Więc to jest zwrócenie uwagi na to, że te dzieci, które tam są, one dużo czują i mają coś do powiedzenia, pomimo tego, że jeszcze nie mogą tego zakomunikować głośno.
Zatem powstaje książka, którą pisze, jak mówi Ola, nie ona, ale Weronika. Może będzie w niej kilka fragmentów o Jamesie, ojcu Weroniki, amerykańskim lekarzu pochodzenia meksykańskiego, który nie powiedział zakochanej w nim Oli, że na Florydzie ma żonę i dzieci. Ola zresztą była kilka tygodni po wybudzeniu ze śpiączki świadkiem dziś już byłej żony Jamesa, Julii, w jej sprawie rozwodowej. Ale dziś to już przeszłość. Życie toczy się dalej.
Ona zaczyna się od tego, że na początku te dusze mają poniekąd wpływ, że wybierają sobie rodziców, więc jeszcze zaczyna się w momencie, kiedy dusze są w niebie, a książka będzie się kończyła, bo będą już dwie części. Pierwsza część będzie się kończyła do tego momentu, kiedy jednak pozostaje decyzja, że ja tutaj zostaję na ziemi. I Weronika wtedy stwierdza, że ona będzie krążyła między niebem a ziemią, że jeszcze tam nie wstępuje, bo musi obserwować. A już druga część to będzie to, co się dzieje w momencie, kiedy odzyskuję zdrowie. Ja odzyskuję zdrowie.
Nie mam takiej potrzeby bycia tak często, tak jak wtedy co 4 dni, pomimo tego, że mam bliżej, bo tak naprawdę to mam 600 metrów, może kilometr piechotą, ale jest tak, że Weronika jest w moim sercu. Symbolicznie też jest w takim małym zdjęciu oprawionym, które mam przy sobie. I chyba właśnie to jest to, że zamknął się ten okres żałoby, więc nie potrzebuję tak fizycznie być nad jej grobem. Oczywiście odwiedzam, ale nie jest to już taka moja potrzeba, że muszę.
Często mówi się, że miłość sięga aż po grób, właśnie miłość sięga za grób. To jest tylko tutaj takie przejście. Miłość po grób to jest bardzo krótka i bardzo... Nie, ona dalej jest tak naprawdę. Ale życie toczy się dalej. Ja też muszę być otwarta na ludzi, którzy żyją ze mną, którzy są wokół mnie. Nie zatrzymujmy się w jednym punkcie. Właśnie na tym polega przepracowanie żałoby, żeby nie pielęgnować smutku. Pamiętać o nim, on jest bardzo ważny, ale żyjmy dalej.